Ja wiem, że zeszły tydzień był dla ciebie ciężki. Mamusia u nas była, na pewno jesteś zmęczona. Słuchaj, jakbym mógł spełnić takie jedno najważniejsze marzenie, które byś chciała. Co by to było?
Wiesz co, mam taką ulubioną bajkę, dzwoneczek. Ja bym chciała ją poznać, żeby ona przyleciała do mnie, taka malutka wróżka.
Czekaj, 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 proszę cię, realne marzenie, proszę, Ilona.
No jeżeli realne, to słuchaj uważnie, bo ja bym chciała sobie jeden dzień odpocząć.
Mhm. Mhm.
Jeden dzień bez dzieci.
Jak bez dzieci? Jak ty bez dzieci, to one cały dzień ze mną by miały być? Nie, słuchaj, to jak by miała wyglądać ta wróżka?
No widzisz?
Oczywiście jeden dzień bez dzieci dla ciebie. Całkowicie możesz odpoczywać.
To ja idę do wanny i zrobię sobie maseczkę. Myślisz, że ta maseczka, którą ostatnio kupiłam, będzie po pięciu latach przeterminowana?
Nie, nie, będzie bardzo... Mama kupa!
No to zrób kupę, po co mi o tym mówisz?
I mama siku jednak, siku! Mama! Siku na kupę! Uwaga, siku! Mama siku. Mama! Podaj papier! Mama, wytrzyj kupę! Mama! Mama!
Tak, kochanie.
Mama, ja chcę psi patrol!
Kotku, za dwadzieścia minut skończę, to ci włączę, okej?
Mama nie! Mama nie! Ja chcę psi patrol! Ja teraz chcę psi patrol! Ja ci nie pozwolę!
Dzisiaj jest mój dzień, więc olewam to. Nie gotuję. Dzień dobry. Tak, poproszę zestaw jaki Tokugawa Ichiban. Tak. Kochanie, patrz, jaki pyszny obiadek przygotowałam dla ciebie. Mięsko i ziemniaczki! Koguta rozbolało gardło. Ojej, zachrypiał, kto obudzi rano zwierzęta? Ja, daknęła kura. Ale jak? Spytał kogut. Przecież kury nie pieją. Poradzę sobie, powiedziała kura. Patrz, kochanie, kurka i kogucik. A to co, a to co to jest?
Koko! Koko! Jajo!
Jaja, tak.
All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. Johnny, Johnny, eating sugar, telling lies, open your mouth.
Ukochanie, jak ty ślicznie wyglądasz. Ej, tylko nie szalej za bardzo, co?
A co, będziesz zazdrosny?
Nie, tylko nie wracaj wieczorem pijana, bo dzieci zobaczą.
Dobra, to wrócę pojutrze. <laughs>
I, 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 bam! Bam! Mama! Ciu, ciu. Bam, mama, bam! O, o! Mama! Mama! Nie jedzie! Nie! Nie jedzie koko! Ciu, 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 ciu. Bam!
Kochanie, czy ty się dzisiaj nie miałeś zajmować naszymi dziećmi? Basia ma tak pełną pieluchę.
Ale o co ci chodzi? Przecież na opakowaniu jest napisane do osiemnastu kilo. Sprawdzałem ręką co jakiś czas. Nie ma więcej niż dwa.
We come now, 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 now. There's beauty in the unity we found. I'm ready, I'm ready. We still got a long way, but look how far we come now, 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 now.